Witam w kolejnym odcinku cyklu Pytania i odpowiedzi. Dziś będzie to odcinek zawierający odpowiedzi na pytania przełomu roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ja od razu na początku chciałbym nadmienić, że przy okazji właśnie opracowywania tego filmu pojawił się temat zagadnienia związanego z zasilaniem pieca do centralnego ogrzewania. Chodzi o zasilanie awaryjne z zespołu prądotwórczego lub z przetwornicy. Takie pytanie zostało nadesłane. Ja chciałbym tylko przekazać, że to zagadnienie zostało przeze mnie wyodrębnione do osobnego filmu, także no przepraszam tu za zmianę widza. Będę chciał to zrealizować jako najbliższy film z uwagi na obszerność tego zagadnienia, no bo nie byłbym w stanie tu wszystkiego wyczerpać w tym filmie, a jest to sprawa, no wbrew pozorom, to dość poważna. Nie jest to, jakby to powiedzieć, takie hop siup. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Zatem zaczynamy. Pojawiło się pytanie od widza związane z pomiarami i dotyczyło ono tego, czym różnią się pomiary instalacji w mieszkaniu od tych wykonywanych w domach jednorodzinnych. Tu ja chciałbym o jednym poinformować, chodzi o sprawdzenie instalacji elektrycznej. Pomiary to tylko część. Wiadomo, oględziny też trzeba przeprowadzić, nie tylko oblecieć wszystko z miernikiem i dobre jest. Jeśli chodzi o metodykę wykonywania pomiarów instalacji elektrycznej, jest ona taka sama i nie ma rozróżnienia na instalację w mieszkaniu czy instalację w domu jednorodzinnym. Procedura jest taka sama, sposób dokumentowania jest taki sam. W obu przypadkach stosujemy się do przepisów z okresu budowy instalacji. Tu no, raczej się nic nie zmienia. W przypadku budynku wielorodzinnego na pewno trzeba mieć też świadomość, że mogą się znajdować różnego typu tam pułapki, no bo jak to bywa z lokatorami i ich skłonnościami do kombinowania, na przykład podłączenie się do przewodu ochronnego, żeby móc pobierać prąd, później się odłącza gdzieś przewód ochronny, ktoś zapomni sprawdzić, no i mamy porażenie. Także no na pewno trzeba wziąć pod uwagę przy oględzinach więcej czynników w mieszkaniu, czy się aby gdzieś ktoś nam nie przewiercił przez ścianę i nie bierze prądu, i na takie rzeczy zwracać uwagę trzeba. Także no to się właśnie, to jest taka różnica, trzeba dokładniej wszystko przeglądać w budynku wielorodzinnym. Pytanie dotyczy pomiaru ciągłości przewodów ochronnych. Jak wygląda on w sytuacji, kiedy do mieszkania przychodzi przewód ochronny z głównej szyny wyrównawczej, a w mieszkaniu nie ma takiej szyny? Jak wykonuje się taki pomiar i czy jest on bezpieczny, jeśli jest do tego przewodu ochronnego podłączone więcej niż jedno mieszkanie? No to mnie akurat mocno zdziwiło, bo mamy główną szynę wyrównawczą w budynku wielorodzinnym, ale w rozdzielnicy są listwy zbiorcze dla przewodów ochronnych. I w tym wypadku y, można sprawdzić ciągłość przewodu ochronnego w obrębie poszczególnych elementów instalacji elektrycznej, w obrębie poszczególnych obwodów dla danego mieszkania. Ten pomiar jest wykonywany prądem o natężeniu nie mniej niż dwieście miliamperów w sposób, jak, w jaki było to pokazane na filmie z pomiaru ciągłości przewodów ochronnych. Przede wszystkim, żeby do tego pomiaru móc przystąpić, trzeba znać układ połączeń w instalacji, żeby nie było sytuacji, że część prądu pomiarowego będzie nam gdzieś przepływała, na przykład przez połączenia wyrównawcze. Czy jest tutaj zagrożenie? Nie ma zagrożenia, bo pomiar ciągłości przewodów jest wykonywany napięciem stosunkowo niskim, nie więcej niż dwadzieścia cztery wolty. Zagrożenie by mogło się pojawić, kiedy doszłoby do odłączenia przewodu ochronnego dla innego mieszkania. Nie byłoby informacji dla lokatora, że coś takiego ma miejsce. Tak więc jeżeli zachodzi taka konieczność, że będą prowadzone prace, gdzie będzie konieczne odłączenie przewodu ochronnego, no to należy to zgłosić, a nie robić bez wiedzy lokatorów, żeby ktoś nie wpadł w pułapkę. Pada pytanie, jak pomierzyć wartość rezystancji uziemienia. Na ten temat są filmy dotyczące metod pomiaru rezystancji uziemienia i tu trzeba wybrać jedną z tych metod stosownie do sytuacji. Pojawić się może problem z wbijaniem elektrod pomiarowych, tych sond, Ale no to też można rozwiązać, wykonać pomiar rezystancji uziemienia metodą techniczną, metodą impedancji pętli zwarcia. Oczywiście przy zachowaniu wszelkich środków ostrożności coś takiego należy wykonywać. O takich pracach już powinna niby, być powiadomieni lokatorzy. Coś takiego będzie miało miejsce, żeby później nie było niespodzianki. Jest też metoda dwucęgowa, może pomóż rozwiązać ten problem i nie ma sprawy. Ja chciałbym tylko zaznaczyć, że przy pomiarach rezystancji uziemienia, jeżeli będziemy odłączać przewód, który idzie od głównej szyny wyrównawczej do uziomu, trzeba pamiętać o wyłączeniu zasilania najpierw w całym budynku i to nie jest tak, że zrobimy niespodziankę znienacka lokatorom. Tu naprawdę ostrożność jest wskazana. Jeśli chodzi o szynę uziemiającą dla danego mieszkania, ona znajdować się powinna w rozdzielnicy. Można też wykonywać pomiary ciągłości przewodów ochronnych etapami w mieszkaniu lub na przykład idziemy od głównej szyny wyrównawczej do każdego mieszkania. Też nie ma z tym żadnego problemu. Ja wykonywałem kiedyś pomiary nawet rezystancji izolacji w mieszkaniu w kamienicy. Ja sobie dla bezpieczeństwa odłączyłem wszystkie przewody ochronne. Wiadomo, trzeba między uziemionym przewodem ochronnym wykonać taki pomiar. Ja tu podaję też, może to posłużyć jako podpowiedź, a sondę sobie wbiłem obok tej kamienicy do ziemi. To zostało wygrodzone wszystko, że nie było, żeby tam nikt nie wchodził. Można też tak wykonać pomiar rezystancji uziemienia, sobie wbić sondę jako uziom pomocniczy, no i wykonać ten pomiar. Ważna sprawa, lokatorów należy o pomiarach informować, bo trzeba przecież wejść do mieszkania, trzeba sprawdzić stan instalacji. To nie jest tak, że robi się jakiekolwiek prace elektryczne tego typu bez informowania mieszkańców. Choćby pomiar rezystancji izolacji, czy robi w obrębie mieszkania, czy nawet na wewnętrznej linii zasilającej chcemy robić, trzeba poodłączać spod napięcia. A nikt nie będzie zadowolony, jak się prąd niespodziewanie bez zapowiedzi wyłączy. I pojawiło się tu jeszcze jedno pytanie dotyczące sytuacji, jak sprawa wygląda, kiedy mamy układ T N C S. Jest tutaj pytanie, które polega na tym, czy ciągłość została pomierzona dla tego przewodu ochronnego względem podzielonego przewodu P E N na osobnym, czy teraz właśnie do tego przewodu został podłączony miernik, czy nie. Widz informuje w tym całym przypadku, że ma już protokoły z poprzednich pomiarów, bo brak takiej informacji. Właśnie tu jest problem i polega on na tym, że jeżeli się wykonuje tego typu pomiary, trzeba napisać między czym A czym były przykładane sondy miernika? To musi być jednoznacznie określone. Tu nie może być żadnego wróżenia z fusów. No, trzeba zwracać uwagę na to, tak jak mówiłem, co się mierzy, do czego się miernik podłącza, żeby później nie było niespodzianek, że nagle się okazuje, że wyniki się nie zgadzają, a przyczyną jest inny sposób podpięcia miernika, bo coś było niedopowiedziane. Tutaj musi być wszystko określone w sposób jednoznaczny, żeby było wiadomo co i jak. Ja podam taki przykład opisu. Gniazda są numerowane w pomieszczeniu od jeden do dziesięciu, napisane od jeden do dziesięciu licząc od wejścia z prawej strony, a mamy dwa wejścia. Teraz pytanie, czy stojąc twarzą do, do pomieszczenia, czy stojąc plecami, twarzą do ściany, do tych drzwi. I będzie zupełnie coś innego. Takie rzeczy trzeba nanosić tak, żeby była możliwa jednoznaczna identyfikacja. Szczerze mówiąc, ja sam mogę przyznać, że to jest rzecz, której naprawdę najbardziej nie lubiłem, robienie pomiarów w instalacjach, w mieszkaniach, bo trzeba no, mieć jeszcze bardziej oczy dookoła głowy niż w przypadku domu jednorodzinnego. No bo właśnie dlatego, że nigdy nie wiadomo, co lokatorzy wymyślą, a ludzka pomysłowość nie zna granic. Jeżeli ja musiałbym coś takiego robić, to było to zawsze robione w ten sposób, żeby było jak najmniejsze zagrożenie dla osób postronnych. Jeśli chodzi o taki pomiar rezystancji uziemienia na przykład, no to ja już wolałem poodłączać zasilania w mieszkaniach. Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o zasilanie rezerwowe dla pieca centralnego ogrzewania. Będzie to omówione w następnym filmie, bo się wyłoniło z tego całkiem obszerne zagadnienie. Tak więc no tutaj tą osobę proszę jeszcze o chwilę cierpliwości, będzie to zrealizowane w najbliższym filmie. Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy cykl pytania i odpowiedzi. Pytania do kolejnego odcinka cyklu można przesyłać na adres e-mailowy podany w opisie pod filmem z dopiskiem pytania i odpowiedzi. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków cyklu i kolejnych filmów. Jeśli chodzi o powrót live'ów, ja mogę udzielić tu takiej informacji, że będzie to w okresie letnim, kiedy będzie można zrobić przerwę techniczną, bo wiąże się to z koniecznością wysłania komputera do serwisu na kilka dni, a teraz nie mogę sobie na to pozwolić.